Lesson six. Revision. Powtórka. Posłuchaj i powtórz. I am not. Ja nie jestem. I'm not. You are not. Ty nie jesteś. You aren't. Zauważ, że czasownik are i zaprzeczenie not utworzyły skrót aren't. He is not. On nie jest. He isn't. Czasownik is i zaprzeczenie not utworzyły skrót isn't. She is not. Ona nie jest. She isn't. It is not. To ono nie jest. It isn't. Przypomnijmy sobie teraz zaprzeczenie czasownika być dla liczby mnogiej. Posłuchaj i powtórz. We are not. My nie jesteśmy. W skrócie we aren't. You are not. Wy nie jesteście. W skrócie you aren't. They are not. Oni, one nie są. W skrócie they aren't. Na poprzedniej lekcji uczyliśmy się również pytać, co to jest. Używamy dwóch rodzajów pytań, aby zapytać się, co to jest. What's this? I what's that? What's this używamy, kiedy pytamy o coś, co jest blisko nas. What's that używamy, kiedy pytamy o coś, co jest daleko.
Uczyliśmy się tworzenia odpowiedzi na pytania What's this i What's that przy użyciu this is i that is. This is my car. To jest mój samochód. Samochód ten znajduje się blisko nas. That is my car. To jest mój samochód. Samochód, o którym mowa, znajduje się daleko od nas. Na lekcji piątej mówiliśmy również o przyimkach miejsca. Posłuchaj i powtórz. In, on, under, behind, next to, between. Mówiliśmy również o pytaniu where is, które oznacza gdzie jest. Na lekcji szóstej nauczymy się tworzyć pytania z czasownikiem być. Do tej pory uczyliśmy się tworzyć zdania i przeczenia, a teraz pora na pytania. Jak zawsze zaczniemy od liczby pojedynczej. Proszę posłuchaj. Am I? Czy ja jestem? Are you? Czy ty jesteś? Is he? Czy on jest? Is she? Czy ona jest? Is it? Czy to ono jest? Pytania tworzymy poprzez inwersję, czyli zamianę miejscami osoby, podmiotu i czasownika.
Proszę, posłuchaj jeszcze raz, ale tym razem powtórz. Am I? Are you? Is he? Is she? Is it? A teraz pora na pytania. Dla liczby mnogiej. Posłuchaj. Are we? Czy my jesteśmy? Are you? Czy wy jesteście? Are they? Czy oni, one są? Proszę, posłuchaj jeszcze raz, tym razem powtórz. Are we? Are you? Are they? Spójrzmy na kilka przykładów pytań z czasownikiem być. Posłuchaj. Are you Peter? Czy ty jesteś Piotrek? Is he hungry? Czy on jest głodny? Is she happy? Czy ona jest szczęśliwa? Are we Tom and Ola? Czy my jesteśmy Tom i Ola? Proszę, posłuchaj jeszcze raz, tym razem powtórz. Are you Peter? Is he hungry? Is she happy? Are we Tom and Ola? Na lekcji poprzedniej mówiliśmy o słowach this i that. Teraz poznamy słowa these i those.
These jest odpowiednikiem słowa this, tylko używamy dla liczby mnogiej. Na przykład these are my shoes. To są moje buty. Those jest odpowiednikiem słowa that i używamy dla liczby mnogiej. Na przykład those are my shoes. To są moje buty. Użyteczne zwroty. Posłuchaj. Look. Spójrz. It's fun. To jest fajne. To jest fajna zabawa. Posłuchaj i powtórz. Look. It's fun.